Mamo, dziękuję ci za to, że jesteś ze mną, choć wiem, nieraz zawodzę, dla mnie jesteś mą królewną. Jesteś tak blisko, gdy u mnie gorsze dni. Matulu, moja droga, za to ja dziękuję ci. Gdy doszło do wypadku, wiem, byłaś załamana. Bałaś się o mnie, mamo, zawsze od samego rana. Walczyłam dzielnie, by żyć tutaj dla ciebie. Ty jesteś dla mnie wszystkim, mamo, kocham cię codziennie. Chcę, żebyś była. Tak bardzo potrzebuję twojego ciepła, wsparcia, które buduję. Ja obiecuję nigdy cię nie zawieść. Mamo moja droga, ja dla ciebie tylko walczę. Ja dla ciebie tylko walczę. Mamo, kocham cię nad życie, moje serce bije tutaj dla ciebie, ty na zawsze jesteś lekiem. Przepraszam za to, że czasami jestem wredna, taka moja natura, nieraz moja myśl jest błędna. Mamo, kocham cię nad życie, moje serce bije tutaj dla ciebie, ty na zawsze jesteś lekiem. Przepraszam za to, że czasami jestem wredna, taka moja natura, nieraz moja myśl jest błędna. A to dedykacja od mojego skarba Oli dla swojej mamy. Yeah!